Siema. W drugim odcinku z edytora SpellForce. Tak, drugim, bo kiedyś był to numer sześć, ale poszedł w kosz, jak w większości innych materiałów na moim kanale. W społeczności napisałem czemu po prostu tak się stało. No i tak. Odkryłem kiedyś na danej mapie, że gdy zmienimy postacie tutaj w tej tabelce numer flags na jeden, będzie przypisany pod pierwszego gracza, czyli kolor niebieski. Tak samo tutaj pod flags dwa dla drugiego gracza, czyli kolor żółty, i flags trzy pod trzeciego gracza kolor zielony. Na multi nie próbowałem tego ogarniać na jakichś mapach, bo wiadomo, że tam są już większe liczby graczy. No i też testowałem właśnie od jeden do dziesięciu do stu, no i czasami tak się zdarzało, że nawet dany N P C, na przykład tutaj Rochen, mógł po prostu stać się po prostu wrogi dla innych, nie wiadomo czemu, po prostu był kolor czerwony i był wrogi. No i tak, yy, najważniejsze właśnie w tym poradniku, będzie taki króciutki poradnik, po prostu, że zmieniamy właśnie flags jeden, flags dwa i flags trzy dla każdego gracza. No i jesteśmy w grze. Co prawda tutaj pokazuje mi, że zwyciężamy, z tego względu, że gra myśli, że y, wszystkie jednostki, to są teoretycznie nasze naj-, wszystkie jednostki zaznaczone. Dodałem jeszcze Rochenów, ale gdy na przykład przejdziemy tutaj, nie, no to pokazuje nam, że to jest po prostu wróg, nie? Że po prostu on jest wrogi dla na przykład naszego awatara. Tak jest to normalnie w grze, ale gra uznaje, że to po prostu jest nasza jednostka i dlatego nic ze sobą nie robią. Yy, tutaj na przykład możemy sobie dać, żeby walczyli dane jednostki. Także możecie się bawić na różne wszelakie pomysły, sposoby i tak dalej. Głównym powodem po prostu, żeby nasze jednostki działały, no to musimy się po prostu zmienić w tej tabelce flags jeden pod pierwszego gracza, yy, ale na przykład flags dwa i flags trzy nam nie będzie działały, no bo to po prostu jest przepisane pod innych graczy, prawda? Dlatego są neutralni. I na przykład gracz numer dwa nie będzie mógł po prostu kierować numer jeden i numer trzy. Tak samo trzeci nie będzie mógł chodzić numerem dwa i po prostu numerem jeden. No i dlatego właśnie tak to działa mniej więcej. Ale przynajmniej działa, nie? Kiedyś to odkryłem właśnie grając sobie po prostu, grając, tworząc po prostu mapę i bawiłem się właśnie ten flags od jeden do stu. Na multi tego nie sprawdzałem oczywiście, no bo tam jest większa liczba graczy. No i też za bardzo na multimap nie robiłem, tylko jedno kiedyś próbowałem, czy to działa. No i to wszystko, jeśli chodzi o materiał. Mam nadzieję, że się wam się spodobał, że wam się do czegoś przyda. Także trzymajcie się, do zobaczenia, no i hej. Teraz pójdziemy sobie spać jak Rochen. Rochen, dlaczego? To strzałeczka. Mam nadzieję, że wam się przyda ten poradnik. No i do zobaczenia. Hej.